Zabieramy się za największe okienka. Jestem przed pracą, ale otworzę teraz ten z czekoladkami, żeby już tego kalendarza nie brać ze sobą. O, co tam jest? Proszę, jaki duży Mikołaj z Lindta. Super, dobra. To otworzymy sobie później, a to już jest teraz zaczęte. Ja jestem w aucie, w drodze i otworzę Wam na szybko okienka. Sama jestem ciekawa. Jeden prezent mi został jakby bez numerka i bez niczego, także też z tego otworzę. Może jestem ciekawa, czy siostra się pomyliła, czy co. Mówiłam jej o tym i sama nawet nie wie. Ale na początek 24. O, coś fajnego już widzę. I to jest chyba rozświetlacz z różem albo dwa rozświetlacze. Już otwieram. Tak wygląda i tutaj mamy dwa rozświetlacze w różnych kolorach. Także super, bardzo się cieszę. Dzisiaj sobie na Wigilię je wytestujemy. Teraz otwieram tą paczuszkę i ona jest zaklejona, więc otworzę i zaraz Wam pokażę. Mamy coś takiego, jeszcze nie wiem, co to jest, to wygląda jak jakaś gąbka, to jest to twarde, jest to z Oriflame i takie na sznureczku, takie zielone serduszko, więc fajne, ale muszę zobaczyć, co to jest. Jakiś ręcznik czy co? Dobra, więc moje dwa okienka otwarte. Wyczytałam właśnie z ulotki i okazało się, że to jest gąbka idealna do czyszczenia twarzy. Oczyszcza pory skórne oraz pomaga usuwać martwe komórki naskórka, także bardzo fajny prezent, przydatny. Hej, odzywam się do Was. Jak widzicie, jestem w aucie i sama nie mogę w to uwierzyć. Ostatnio Wam wspominałam, że te święta będą inne niż wszystkie, ale okazało się jednak, że zobaczę się z rodzinką i święta spędzę z najbliższymi i z rodziną, także bardzo się cieszę. Mam dobry humor i już nie mogę się doczekać, <laughs> i nie mogę się doczekać, aż ich w końcu zobaczę. Cieszę się, że mogę z nimi spędzić święta, bo już myślałam, że nie ma na to nadziei i święta będą u mnie no niezbyt wesołe i przyjemne, ale jak to moja siostra powiedziała, stał się wigilijny cud i będę z nimi na święta. I ja teraz jadę, już sobie makijaż zrobiłam, żeby już później się nie malować, bo nawet nie będzie czasu. Sobie już takie kolczyki, te gwiazdeczki założyłam z kalendarza, takie tylko kartki. Uczesałam się, nie mam prostownicy, także coś tam później jeszcze poprawię. Aby się ubiorę i jestem gotowa do Wigilii. Prezenty są, jadą ze mną.
A z życzeniami odezwę się do Was, jak już właśnie będę w całej okazałości zrobiona i ubrana, także na pewno się jeszcze do Was odezwę.
This city has a special morning voice. Speaks to me through an open window, masquerading as noise. 10 million people waking up. And somehow I'm the lucky guy who gets to make you a coffee cup. And if I ever forget what matters most, if I am giving up the ghost, remind me, babe, and I will do my best to recall. And if I stumble and fall, if I make a mess of it all, remind me, babe, and I will do my best to recall. This city can be hard and unforgiving. You better know who you
Hejka, i odzywam się do Was praktycznie trochę późno, na takim świątecznym tle mega migającym, więc pewnie za dobrze mnie nie widać, ale przyszłam, bo tak jak mówiłam, miałam Wam złożyć życzenia, więc życzę Wam wesołych świąt, ale zapewne jak już to oglądacie, jest już po świętach, także mam nadzieję, że spędziliście je fajnie, wesoło w gronie najbliższej rodziny, chociaż tak jak mówię, pewnie nie dla wszystkich były te święta z rodziną, ale że mimo wszystko spędziliście je bardzo, bardzo fajnie i że pojedliście dużo dobrego jedzonka. Ja tak jak mówię, udało mi się te święta, które nadal trwają, udaje mi się spędzić z rodzinką, z czego jestem bardzo zadowolona.
I się właśnie bardzo cieszę, że mimo wszystko udało mi się właśnie być tutaj z nimi wszystkimi. Także ja Wam teraz troszeczkę ogram jeszcze klimaciku świątecznego w moim domku i myślę, że już się będę żegnać z Wami, bo to będzie taki króciutki vlogmas. Tyle, co mi się udało nagrać, to jest dla Was. Jutro jeszcze właśnie drugie święto, ale to też już pewnie spędzimy z rodzinką, więc jutro tym bardziej nic nie będę nagrywać, także z Wami się będę żegnać i mam nadzieję, że już do usłyszenia jak najszybciej w kolejnym tym razem vlogu.
Christmas time is here. Happiness and cheer. Fun for all that children call their favorite time of year. Snowflakes in the air, carols everywhere. Olden times and ancient rhymes of love and dreams to share. Sleigh bells in the air, beauty everywhere. Yuletide by the fireside and joyful memories there. Christmas time is here, we'll be drawing near. Oh, that we could always see such spirit through the year.